Siemaneczko ludziska. Dzisiaj gramy w Clash of Clans. Nową serię, którą wybrał Bartek Klemiec. Ja już tam chwileczkę dosłownie pograłem. To są moje ataki. Dwie gwiazdki, tutaj zero gwiazdek, nie chcę mówić, co tu się stało. Dzisiaj może tam spróbujmy wyszukać jakiegoś typka i no i go zaatakować. Czekaj. Dobra, szukamy typa. O, ha, ha, ha. Dzisiaj coś, widzowie, obrabujemy. On ma słabe nawet te. Więc tak. Pyk, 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 pyk. Tutaj archer. Tutaj szybko archerki. Niech strzelają. Strzelajcie, archerki, strzelajcie. No nie gadajcie, że jedna to nas rozwali. No i pięknie. Dobra. To będzie tego rozwalała, ta ich nie dosięgnie. W sumie ona chyba tych dwóch te cztery rzeczy by potrafiła zestrzelić. Więc... A dobra, to jest bez sensu. <laughs> Dobra, coś tam odwaliśmy. Mamy za słabą armię. Widzowie, piszcie, co trzeba robić w tej grze, bo ja nic nie umiem. Tak. A jak to odblokować? Trzeci level. A jak cię zupgrade'ować? O. No na to mnie nie stać. No dobra. To... A. Dobra, to będzie... 3 Barbarians. Dlaczego mogę mieć tylko 3? A. Widzowie, nie wiem, co na to poradzi, bo to się będzie bardzo długo, bardzo, bardzo, bardzo długo robiło. Poczekajcie chwilę. I to dopiero za 2 minuty skończy się? Nie, poczekajcie chwilę. Te 4 kosztują te. A dlaczego nie mogę zrobić więcej? Przecież mam. Mam to, no to powinienem mógł robić więcej. 3 Barbarian. No ja mam ich na razie tylko 3. No i co? Tak mam 5.
Dobra, już mnie nie stać, ale patrzcie, już jest full. Ile mamy barbariansów? Nie wiem, ale ruszamy na jakąś wojnę. A co to jest private? O kurde, nie wiem. Ale dobra, lecimy na prywatną. Rocky Fort. Mamy tutaj takie coś. Mamy 20 barbariansów. Chyba 20 wystarczy. Oni najpierw przecież będą... Nie wiem, co rozwalać. A no tak, patrzcie, poczekajcie. Najpierw trzeba jednego, bo tu będzie bomba. Kolejny też będzie? Nie. No i patrzcie. Teraz wielki atak. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Aha, tak. Wreszcie zrobiliśmy najpotężniejszy atak. Już nie macie szans. Patrzcie, jak to rozwalamy speedem. Tutaj jest ich bardzo super dużo. Atak na tą wieżyczkę. No i bęk. I bęk. Rozwalamy, no i wygraliśmy. 84. Ci lecą pomóc. No i mamy 100% i aż 1500 zarobiliśmy, widzowie. Mamy teraz kupę hajsu, kupę. Patrzcie, widzowie, co robimy, patrzcie, co robimy. A ja mam tylko 1500. A ja myślałem, że to... Dobra, robimy kolejne wieżyczki. Dobra. Robimy 15 tych. A. Max 20. Upgrade'owanie tego. Okej. Dobra. Ja ciągle wydaję, nie wiem dlaczego. Dobra, widzowie, to jest ostatnie wydawanie, a w następnym odcinku już sobie sam jakąś armię przygotuję. No i dobra, lecimy na ostatnią bitwę. Goblin coś tam. Co tutaj musimy zrobić?
To będzie bardzo łatwe, bo patrzcie. Tutaj wypuszczamy tyle i tutaj wypuszczamy tyle i do tego tutaj jeszcze 6 archerek. No i patrzcie. Widzicie, jak to się robi, widzowie? Tak to się robi. Tak. Ci tu niszczą, my tu wchodzimy putami. One tu już niszczą to. O nie, bomba, ale mocno walnęła ta bomba. Dobra, dobra, dobra. Dobra, lecimy. O nie, kolejna bomba, ale tu mocno było. No i mamy. Ile łupów? Dużo łupów. O, jest. Mamy to, mamy to. No i tak, widzowie. Przygotuję sobie na następny odcinek kolejną armię. 7, ale tu jest. Tutaj są 3 osoby. Nie. No dobra. No i to na tyle w tym odcinku. To pa, pa.